Hej, hej, witajcie kochane rybki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od czternastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę. Dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas y, przeliczyć. Y, moi drodzy, czasem zgłaszacie, że macie problem z zapisaniem się na sesję indywidualną. No jeżeli są te terminy zajęte, moi drodzy, no to trzeba po prostu poskakać po tym kalendarzu. Trzeba się czasem przesunąć o tydzień, o dwa tygodnie, nie ma reguły. Aczkolwiek czasem zdarza się tak, że jest termin wolny z dnia na dzień, więc moi drodzy, tak to wygląda. Ok. Ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I chcę Wam tylko powiedzieć, że naprawdę każdy komentarz, każda łapka w górę sprawia mi naprawdę ogromną, wielką radość, więc bardzo, bardzo się cieszę, że tu jesteście. Okej, nie będę gadać, bo wiem, że tego nie lubicie. Zatem zobaczmy, moje drogie rybki, moje kochane rybki, co tutaj będzie się działo, jeśli chodzi o finanse od czternastego, od czternastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. Już patrzymy. E, drogie ryby, uwaga na wydatki, tak? Tutaj, żebyście uważali, a chyba że to będzie inwestycja w samego siebie, tak? Nie bójcie się inwestować w siebie, bo to w przyszłości zaowocuje, tak? E, być może też tutaj jesteście gdzieś na wczasach, czy gdzieś wyjedziecie, no będzie też długi weekend, więc tutaj ostrożnie też z tymi wydatkami, no bo może Wam po prostu przy, przy, przybrakować, może możecie przekroczyć swój budżet, tak? Więc tutaj e, dla niektórych też może być to e, ten brak pieniędzy związany z dużymi inwestycjami, z przeprowadzką, e, z kupnem nowej posiadłości, no albo tak jak wcześniej wspomniałam, jakiś wyjazd na wczasy, tak? Więc tutaj też to może być. Słuchajcie, ale nie ma co narzekać, wy łapiecie, będziecie łapać równowagę, no i, i, i nawet jak wrócicie wypoczęci, tak, to gotowość tutaj do pracy. Mogą być dwa źródła dochodu, aczkolwiek, tak jak wspomniałam, możecie łapać tą równowagę właśnie po tych wydatkach, tak, czyli tutaj może być grubo, tak, że zaszalejecie po prostu, no ale no, słuchajcie, nie ma co też y, zbytnio się tutaj oszczędzać, nie wiadomo jak to życie nasze się potoczy, <laughs> jak długo będziemy żyli, jak, jak, yy, czy nie będzie wojny, więc cieszmy się każdą chwilą, tak, żeby tutaj było fajnie. No i słuchajcie, dociągamy karty. Słuchajcie, jest tak, że nieraz nie ma pieniędzy, a za chwilę na drugi dzień możemy mieć fortunę, tak? No tak, i tutaj słuchajcie, zamartwiacie się, tak, teraz czy Wam starczy pieniędzy, więc uwaga, jeżeli dopiero wyjeżdżacie na te wczasy, żeby nie przekroczyć tego budżetu, ale słuchajcie, królowa monet, ona ma kasiorę, więc, więc tutaj wy to szybko nadrobicie. Słuchajcie, też tak jak powiedziałam, nie bójcie się sięgać po swoje marzenia, tak, bo, bo tutaj jest zadowolenie, spełnienie swoich marzeń, aczkolwiek też ktoś może tutaj nosić maskę, tak, coś ukrywać, albo wy ukrywacie i robicie minę dobrej do, do złej gry. Słuchajcie, no też może być taka walka, tak, że wracacie po pracy, po, po, po urlopie i może być na przykład okazać się, że ktoś Wam tu chce zmienić stanowisko. Może być tak, że wy musicie po prostu tą konkurencję wymieścić, tak? No ktoś tutaj może Wam się wpieprzyć za przeproszeniem. Ale słuchajcie, nie bójcie się tego nowego działania, bo jest as, no jest jakieś przeciążenie, tak? Więc tutaj przeciążenie brakiem kasy. Słuchajcie, wypadły mi jeszcze te karty. Będzie dobrze, słuchajcie, działać, działać, więc być może tutaj chodzi o to drugie źródło dochodu. Być może to są też działania związane z dziećmi, tak? Czyli te wydatki z tego powodu są przeciążenia, ale no ogarniecie temat, jest, jest tutaj as, as buław, czyli wy sobie poradzicie. Zawieszenie, tak? I słuchajcie, no jest cesarzowa, tak? Jest cesarzowa, kapłanka, Więc tutaj też nauka, może to jest inwestycja, tak jak wcześniej wspomniałam, w siebie, może jakiś rozwój duchowy, może jakieś kursy, może studia, może jakiekolwiek szkolenia, tak? No i coś tutaj po prostu zaburza tą waszą pozycję, tak? Ale tak czy tak tutaj będziecie mieć wsparcie od jakiegoś mężczyzny lub od kobiety, tak? Możecie wzajemnie się wspierać i tutaj no, ktoś może też wymieść tutaj, próbować wam zaburzyć tą energetykę, żeby wyjść z tej energii cesarzowej, tak? I może być tak, że przez ten tydzień chwilowo wypadniecie z tej energii cesarzowej i wpadniecie w energię królowej monet, ale wy sobie doskonale, słuchajcie, poradzicie, więc też chodzi o to, żeby nie czuć tego przeciążenia, tak? Tutaj, żeby, żeby spać spokojnie, nie zamartwiać się, skupić się na pozytywnym myśleniu. No i słuchajcie, nie, bój, nie bójcie się też sięgać po te swoje marzenia, tylko też tutaj jest takie ostrzeżenie, bo możecie żyć też w iluzji, tak, żeby tutaj, oczywiście każdy ma prawo do marzenia i po to są te marzenia, żeby i cele, żeby je realizować, ale chodzi o to, żeby one były realne. Być może są na razie trudne do osiągnięcia i stąd też to przeciążenie, tak, bo może to się wiązać właśnie z wyjazdem za granicę, tak, że tu jeśli chodzi o pracę, działania, może tutaj e, trzeba pieniędzy na załatwienie wizy, trzeba pieniędzy na, e, na paszport, tak, na jakieś tam inne dokumenty. E, no coś jest na rzeczy, aczkolwiek wy sobie doskonale z tym poradzicie, słuchajcie, bo macie tego asa buław. No i karty mówią, żeby działać, żeby nie bać się. Zatem, moje drogie rybki, zobaczmy teraz, y, zobaczmy teraz, y, co tutaj w uczuciach, w miłości, w przyjaźniach, w relacjach, y, co tu się będzie działo. Już patrzymy. Ryby, ryby. Od czternastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego już patrzymy. Hmm. No tak jak powiedziałam, ktoś może tutaj mieć e, takie dziwne zamiary wobec Was, zdjąć teraz maskę, ale też może być tak, że Wy będziecie zadowoleni z siebie. Słuchajcie, odkładajcie pieniądze, będzie dobrze. E, Być może te energie też pokazywały, że wy chwilowo nie możecie zaoszczędzić tych pieniędzy, tak? Ale tutaj jest to oszczędzanie, tak? I spełnienie też siebie, spełnienie rodziny. I teraz tak, mogą być dwie wersje. Możecie spotkać na swojej drodze osobę, która już ma rodzinę, więc tutaj ostrożnie z angażowaniem się swoich uczuć. Może ta osoba dopiero teraz się przyznać do tego, aczkolwiek możecie też spotkać osobę, która w przyszłości może być waszym partnerem lub partnerką. Słuchajcie, zobaczcie, z rycerza, z rycerza monet on się broni, tak, lub ona się broni przed tymi uczuciami, tak, i tutaj będzie musiał, musiała dokonać wyboru, tak. No i zobaczcie, król i królowa monet to jest para małżeńska, tak. Być może też będzie wybierać między kochanką, kochankiem, a, a małżeństwem. Też tak może być tutaj, tak? No tu jest drugi król, więc moi drodzy, no może to być wybór też między dwoma osobami. No dobra, dociągniemy karty, dociągniemy karty. Już tutaj wybieram, dociągniemy, wy... już dociągamy karty. Jest karta świata, czyli też to może być związane z, z przeprowadzką lub zakończeniem jakiegoś etapu życia. Może też pojawić się ciąża. Może być tak, że dotychczas też ktoś prowadził takie luzackie życie. No i teraz może będzie tak, że będzie zalegalizowana ta relacja i, i tutaj no koniec takiego swawolnego życia, koniec, koniec laby i no i po, po prostu tutaj już takie zaangażowanie się emocjonalne. Ale słuchajcie, macie dużo denarów. Same denary, słuchajcie, nie wiem, czy to jest małżeństwo z rozsądku, no dopiero tutaj as monet się, as buław się pojawił, albo to jest małżeństwo z rozsądku, albo to jest małżeństwo z, ze względu na pieniądze. No tak, takie trochę dziwne energie mi się tutaj pokazują. No na szczęście tutaj jest te sześć kielichów, czyli to też jest równowaga. Słuchajcie, może się pojawić dzidziuś, może też pojawić się osoba z przeszłości, z, z poprzedniego wcielenia. Może to być osoba z lat młodości, tak, i tutaj się może po prostu pojawić, gdzie mogła być też waszym marzeniem takim nie do osiągnięcia, a teraz po latach mo-, mo-, może się okazać, że wcześniej nie byliście na tą osobę gotowi lub gotowe, lub ta osoba nie była gotowa. I teraz właśnie pojawia się ta szansa na zbudowanie fajnej relacji. Aczkolwiek też to może przyczynić się do tego, że tu pojawia się ciąża. No słuchajcie, ja nie wiem, już od jakiegoś czasu ta ciąża za wami chodzi. E, pra-, jak tak pamiętam, czy co tydzień dla ryb stawiam karty, czy co miesiąc, to ta ciąża ciągle się pojawia. E, być może tutaj, no zobaczcie, też tu, no i cesarzowa, więc może tutaj być tak, że wy, drogie ryby, pragniecie strasznie tego dziecka i, i to by było takim waszym spełnieniem marzeń też, tak? No wiadomo, jeżeli ktoś, jakaś kobieta bardzo pragnie tego dziecka, to, to oczywiście to, to, to jest takie marzenie. No dobra, zobaczymy teraz, moje drogie rybki, co tutaj nam pokażą karty Lenormand. Karty Lenormand, co nam pokażą, jeśli chodzi o yy, ten tydzień od czternastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. No, spełnienie marzeń, tak? Czyli tutaj yy, zwróćcie uwagę też na energetykę. Może trzeba oczyścić otoczenie, oto, yy, oczyścić się od osób to, toksycznych, tak? Yy, uwolnić się, albo też zrobić duże sprzątanko, jak to się mówi. No i moi drodzy, yy, tutaj yy, mamy w tle, yy, no znowu bociany, nie wiem, chęć założenia nowego gniazda, nowej rodziny, albo ktoś zamyka pewien etap, jedną rodzinę i wchodzi w drugą, aczkolwiek też to może być tak, że nowy członek rodziny się pojawi. Nie wiem, czy to są wasze marzenia, czy to po prostu jest taka energia, że tutaj się coś ma na rzeczy i się pojawi faktycznie ta dziecinka. Daj Boże, jeżeli tego pragniecie. Słuchajcie, popracujcie nad snem, nad pozytywną energią, bo być może się nie wysypiacie i tutaj może być tego typu problem.
Tak jak wspomniałam, zwróćcie uwagę na to, gdzie przebywacie, z kim przebywacie, z kim się spotykacie, bo yy, może trzeba oczyścić tą energię. I to zakłóca wasz sen, może też zakłócać wasz sen internet, tak? Na to należy zwrócić uwagę, że może za dużo też oglądacie wiadomości albo jakichś filmów takich o, o złej energetyce i tutaj może być problem. Może też jakaś starsza osoba lub szef wpływać na waszą energię, tak? Czyli wpada do pracy, narobi rabanu i, i za chwilę wychodzi. On jest w dobrym humorze lub ona, ale po prostu no, tę energię zostawiła na was. Może to też oznaczać to, że wy pracujecie z energiami, tak? I tutaj oczyszczacie ludzi, uzdrawiacie tych ludzi i no, jesteście ważną osobą, coachem, jakąś taką osobą, która ma też dużą wiedzę, jest wysoko, tak? Czyli ma taki wysoki poziom intelektualny, wysoki poziom wiedzy, wiedzy duchowej również, tak? Czyli tutaj też tak jakby, no, może uzdrawiać, tak? Może nawet uzdrawiać na odległość, ma takie możliwości, więc tutaj, moi drodzy, bardzo fajne karty, ale też, tak jak wspomniałam, może to być tak, że może być kłótnia z szefem, ale wiecie, często jest tak, że też ta kłótnia jest takim oczyszczeniem też, nie? No a tak samo może być w rodzinie, także tutaj jakie, jakieś chwilowe zawirowanie, aczkolwiek to może też oznaczać sprzątanko, tak? Takie generalne sprzątanko sobie możecie zrobić w domu i to też może być tak. Słuchajcie, jeżeli tego potrzebujecie, może tutaj warto wykąpać się w soli, tak? Chałupę po prostu okadzić szałwią, bądź też palsanto, tak? I, i, i nawet zwykłym liściem laurowym, tak? Jeżeli takich rzeczy nie posiadacie, więc tu nie ma żadnej filozofii. I wtedy chodzicie od progu, obchodzicie całe mieszkanie w przeciwnym kierunku zegara, tak, żeby wyrzucić tę energię. No i już patrzymy teraz karty rady dla rybek, karty rady dla ryb. Słuchaj innych też, tak, czyli tutaj może jakieś ważne rady ktoś Wam może y, powiedzieć, a może nieraz tak jest tak, że nie jesteśmy świadomi swoich wad i ktoś nam tam coś wyperswaduje. Trochę może zaboleć, bo wiadomo, że zawsze, zawsze krytyka boli, ale to też prowadzi do wzrostu duchowego, że możemy coś zmienić, tak, że to jest jakaś informacja, że yy, no coś jest nie tak.
Ale to nie musi być zgodne z kimś. Ważne, żebyśmy my żyli w zgodzie ze samym sobą i żebyśmy my spełniali marzenia, żebyśmy my się dobrze czuli z samym sobą. I słuchajcie, poparcie, zaoferuj komuś swoje poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym. Więc, no albo jeżeli wy potrzebujecie tej pomocy, nie bójcie się też poprosić, tak? Proście, a będzie wam dane. E, moi, nie wiem czemu, słuchajcie, ja też tak słuchaj innych, może tutaj chodzi, tak mi chodzi po głowie w tej karcie, żeby zwrócić uwagę też na piosenki, tak? Może tutaj mo, może, możecie mieć fajny przekaz w piosenkach, możecie mieć przekaz w, no nie wiem, w radiu, w jakichś audycjach. Ale tak mi się, yy, słuchaj muzyki, słuchaj, słuchaj, yy, może w, tej, w tych piosenkach dodatkowo będą jakieś przekazane emocje, po prostu tak mi jakoś tu yy, podsunęło się, podsuwa mi się cały czas ta myśl, więc dlatego o niej powiedziałam. Drogie ryby, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego tygodnia. Dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo zdrówka. No jeżeli pragniecie tego dziecka, to, to bardzo serdecznie Wam życzę. Może tutaj chodzi o uzdrowienie tego Waszego wewnętrznego dziecka, więc tutaj też może być praca z samym sobą, aczkolwiek też to może być, e, e, tak jak powiedziałam, uzdrawianie, tak, że możecie tutaj uzdrawiać innych, uzdrawiać te wewnętrzne dzieci e, innych ludzi, więc tutaj też to może być, że możecie być właśnie tym coachem, możecie być e, ważną osobą dla innych, tak? Czego Wam też serdecznie życzę. E, kochani, to by było na tyle. Jeżeli wyjeżdżacie gdzieś na urlop, życzę Wam udanego wypoczynku. Ściskam Was cieplutko, wysyłam moc pozytywnej energii. Buziole. Pa, pa! Do następnego razu.